Jaką potrawą świąteczną jestem? Sprawdźmy to. Oczywiście same quizy. Let's go! Czy na twoim wigilijnym stole zawsze znajduje się dwanaście potraw? Nie. No dobra, jest odpowiedź, że jak doliczymy opłatek, chleb, to może wtedy by się naliczyło dwanaście. Jaka jest twoja ulubiona część przygotowań? Chyba ozdabianie domu. Ja w ogóle wolę czas przedświąteczny niż same w sobie święta, tak szczerze. Jakie jest twoje ulubione święto? No, <gasps> chociaż nie, bo są jeszcze moje urodziny. Nie, no to I'm sorry, ale kocham święta, ale moje urodziny to są jednak moje urodziny. Co sądzisz o świątecznych filmach? Kocham je! Co wyróżnia twoje święta od innych? Ludzie, z którymi je spędzam, of course. W ogóle ciekawostka, u mnie w domu na święta są praktycznie same kobiety. Pozdrawiam! Co sądzisz o świątecznym marketingu? No i tutaj ja generalnie mega lubię świąteczne rzeczy, ale irytuje mnie to, jak w październiku już są rzeczy świąteczne, bo to już jest troszeczkę dla mnie nawet przesada. Jakie jest twoje świąteczne marzenie? No na pewno nie, żeby zjeść dwanaście potraw, what the hell? O, żeby nareszcie w święta spadł śnieg, proszę! Co najbardziej lubisz? Lubię i otwieranie, i dawanie prezentów, ale chyba wolę ozdabiać dom. O, atmosferę. O, atmosferę też lubię. To ja dam atmosferę, bo to się w sumie zalicza i ozdabianie domu, i jakby dawanie prezentów, więc dajmy atmosferę. Kluski z makiem? Nigdy tego nie jadłam, nawet nie ma tego u mnie w domu na święta. Ale może to znaczy, że jestem taka wyjątkowa. Dajcie znać.